Siema, to ja, Salwa. Znowu mnie trochę nie było, jakieś trzy tygodnie albo miesiąc, nie jestem pewien. Próbowałem przez ten czas nagrać jakiś film, to miało być streszczenie fabuły pewnej gry, jak na razie nie będę, na razie nie będę mówił, co to była za gra. Zobaczycie, jak wyjdzie ten odcinek w końcu. I to streszczenie miało, miało być taką szyderą jakby. Chociaż dalej się nad tym zastanawiam, czy to jest dobry pomysł. Może jest, nie wiem. No to co, zaczynamy. Nie wiem, o czym tu gadać. Co to jest Half Life Uplink? A, nieważne. Dobra. Easy, medium. A może hard? Nie, chyba, chyba lepiej medium. Nie chcę, żeby było za łatwo, ale też nie chcę, żeby, żebym od razu dostawał tutaj jakiś wpierdol na wejściu.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel.
Czarna mesa, okej.
The time is eight forty-seven A M Current topside temperature is ninety-three degrees, with an estimated high turn to the Central Transit Hub in Area nine and board a high security train.
Halo, to jest cutscenka? Okej, no to jedziemy. Halo, daleko jeszcze?
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
O, rakiety atomowe. Ciekawe, czy da się je wykorzystać w grze.
To the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Czy teraz już się zacznie gra? Ej, czy ten wagon lewituje?
Please keep your limbs inside the train at all times.
No, a jeszcze będzie jazda.
Do not attempt to open the doors and of an emergency.
Dobra, Iwona, już przestań gadać, co?
Passengers are to remain seated and await further instruction.
Jakiś...
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Jakąś Iwonę mi tu włączyli i... Czy ktoś jeszcze pamięta w ogóle Iwonę?
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Ten syntezator mowy? Jakoś go tak ostatnio nie ma. Okej, za tymi drzwiami będzie gra.
Albo i nie będzie gry, tylko teraz będziemy jechać pociągiem przez kanalizację. Kiedy to się w końcu zacznie? Halo? No ile jeszcze?
Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security.
Halo?
Please contact Black Mesa personnel for further information.
Czemu jest taka długa ta cutscenka?
If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course on it.
O, tutaj panowie też długo czekają. O, czy to już?
Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities.
No nie, jak się już ta kobieta mówiąca zamknie. No. Już się jej nasłuchałem.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Stand back? Nie, ja te drzwi zaraz wyważę.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
No szybciej trochę, koleś.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Ile można czekać? Dwie godziny tu jechałem.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
No co ty nie powiesz, spóźniłem się? Ciekawe dlaczego. W końcu. Okej. No w końcu coś się zacznie dziać. Znaczy, mam nadzieję. I co? Okej, otwierają się, się już drzwi. No jesteśmy w Czarnej Mesie.
Hey, Mister Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about twenty minutes ago, and I'm still trying to find...
That's odd.
Co? Powiedziałeś, że coś jest dziwne, halo. Co jest dziwne?
You're supposed to be in the test chamber half an hour ago.
Dobra, co ja mam tu robić? I co tu się dzieje?
Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message. My God, what are you
Hey, stop that!
O!
doing?
Coś popsułem.
Come on, Gordon! You trying to get me into trouble?
Tak. Dobra, może przez wentylację trzeba wejść. A nie, tu jest korytarz. Co my tu mamy?
I am rather looking forward to this analysis, aren't you?
Nie, no to są dla mnie za mądre słowa jakieś. Po prostu pójdę gdziekolwiek i...
You explain, explain, you you explain, you explain,
Co my tu mamy? Jakaś serwerownia, jak nie mam?
Good morning, Gordon.
Big day today. You'll just have to wait until after the test.
Ale gdzie ja mam pójść?
This.
Co jest tutaj? No, chyba koleś z zarządu firmy, czy coś? W ogóle ta czarna mesa to jest jakaś firma? Co my tu mamy?
Are you running those tunneling balance calculations again?
O, można krzesło przesuwać. Tylko szkoda, że to krzesło wygląda, jakby powstało w Kogamie.
Absolutely. Ah, hello, Gordon Freeman. Please, you, excuse, please, please, you, you, please, excuse me, Gordon, but I'm rather busy now.
Czemu ci naukowcy nie mają jakiegoś cooldownu, żeby, żeby e, coś od nich chcieć, czy cokolwiek robi klawisz E?
Are you sure you checked the eigenattenuation? Theoretically.
Dobra, na czym ta gra w ogóle polega? Bo już nie pamiętam. No halo, chciałbym krzesło stąd wziąć. Rozumiem, że hitbox się nie mieści w drzwiach. No, nie mieści się. Da się... O! Da się wyłączyć światło.
My God, what are you doing?
O, zablokuję krzesłem dostęp do włącznika światła. I nie zapalą światła, haha. Dobra. A on gdzie światło zapalić? Trochę... O, idealnie.
Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago?
Musisz przesunąć krzesło. A, i tak się już spóźniłem. Przez ten zastrany pociąg.
Excuse me, Gordon, but I'm rather busy now.
E, widzę, musisz wziąć to krzesło, przesunąć je i włączyć światło. Dobra. Nie chce mi się tu siedzieć. Nie, nie wiem, co ja mam tu robić w ogóle.
Hello there.
Okej, jakieś... Jakaś stołówka pewnie, czy jak to się tam nazywa.
As I expected.
No. Automaty vendingowe, nieźle. Tylko szkoda, że przyciski się bugują łatwo.
I hope those containment parameters are still nominal.
O, jakieś eksperymenty tu mamy?
Now, where did I leave that shutdown procedure chart?
Co tu się robi?
My God, what are you doing?
O. Okej. Zupę wysadziłem. Zdarza się.
Why do we all have to wear these ridiculous ties?
Okej, czyli tutaj mamy jakieś szafki pracowników.
Why do we...
Kumer. Free, Freeman, a to się przypadkiem nie nazywał.
This all looks nominal.
Nie nazywała główna postać? Freeman? Chyba tak. Okej, to jest pewnie dziecko Freemana. A to co, jakiś jego certyfikat pewnie, albo dyplom. A to co to jest? Dobra, nie mam pojęcia co, nie mam pojęcia co to jest, jakaś zaawansowana technologia pewnie. Okej, tutaj jest kibel.
I hope those containment parameters are still nominal.
Why do we all have to wear the...
A, tu ktoś jest, przepraszam.
Where did I...
Okej, a co my tu mamy? Jakiś skafander.
Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago?
Okej. No i mamy skafander. Fajnie, to teraz... Gdzie ja mam pójść?
I wonder if I should run that test again.
Czemu się energiczna muzyka włączyła? O, okej. To jest jakieś H P skafandra? Dobra, to gdzieś mam się udać.
Supposed to be in the test chamber half an hour ago.
Czemu tu jest dwóch takich samych? Jeszcze wcześniej widziałem jednego podobnego albo więcej.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
A, to jednak tutaj trzeba było pójść. Okej. Domyślenie się tego zajęło mi jakieś dwadzieścia minut, bo tyle się film nagrywa. Trochę słabo. To co, jakaś winda? Myślałem, że nie da się poruszać jeszcze wolniej niż tamten pociąg z początku gry, ale się myliłem.
My God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, it's Albert.
Mhm.
Control room, pomieszczenie kontroli.
Ah, it's good to see you. Ah, Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
I can't
We've boosted the anti-mass spectrometer to one hundred five percent. Bit of gamble,
Please,
Weren't you supposed to be
but we need yet to
you'll just
in the test chamber
resolution.
have to wait until after the test.
half an... The administrator is very concerned that we...
Get a conclusive analysis of today's sample. I gather.
Dobra, wpuść mnie tam.
Hello.
Test lab, laboratorium testowe. Ciekawe, co to będzie.
For us, this is the purest sample we've seen yet.
Zaraz, ja cię widziałem wcześniej.
And, potentially, the most unstable.
Tego chyba też.
Now, now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
A, już wiem, to są Albert Einstein i Nikola Tesla.
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance... You.
Well, go ahead. Let's let him in now.
Dobra, totalnie nie słuchałem, co oni mówili. Chyba nic ważnego. O kurde. To jest duża machina. A co tutaj jest? Jakiś kolec.
Testing. Testing. Everything seems to be in order.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to eighty percent and hold it there until the carrier arrives.
Okej, tu mam po tej drabinie wejść? Pewnie jo. O, a to tutaj trzeba było kliknąć. Nie szkodzi. Coś się włączyło.
Very good. We'll take it from here.
Power to stage one emitters in three, two, one.
Czy powinien do tego podchodzić?
I'm seeing predictable phase arrays.
Chyba lepiej nie podchodzić. Co to w ogóle jest?
Stage two emitters activating now.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, Norton. It should be coming up to you any moment.
Look to the delivery system for your specimen.
Okej, to trzeba to popchnąć tutaj. I jakiś, jakiś jeszcze inny kryształ będziemy strzelać, rozumiem.
Gordon, get away from the shutting down.
Eee,
No. Attempted shutdown. It's not.
no w sumie jak na jakimś losowym korytarzu im komputer eksplodował, no to to chyba nie mogło się udać. Musiało coś pójść nie tak. No bo nie mówcie mi, że to powinno się wydarzyć. Jakieś eksplozje. I nie żyje. Gordon Freeman. Czy tam Freeman. A jednak żyje. Okej. O. Ciekawe. O, naukowcy się zmienili w takich kolesi. Nieprzewidziane konsekwencje. Wiecie co, ja myślę, że nieprzewidziane konsekwencje będą w następnym odcinku. Na razie.